Witajcie na kanale Buddyjskie Refleksje, miejscu, gdzie wspólnie zgłębiamy tajemnice harmonii ducha i umysłu. W dzisiejszym filmie przedstawię pierwszą i fundamentalną naukę Przebudzonego. To właśnie na niej opiera się cała droga duchowa, którą jest buddyzm. Mowa oczywiście o czterech szlachetnych prawdach. Więc czym są cztery szlachetne prawdy? To istnieje cierpienie, istnieje przyczyna cierpienia, istnieje koniec cierpienia oraz istnieje droga prowadząca do końca cierpienia, a jest nią ośmioraka ścieżka. Każda z tych prawd posiada trzy aspekty. Pierwszej z zasad towarzyszy wgląd. Istnieje cierpienie. Nie chodzi tu bynajmniej o to, że ja cierpię, lecz istnieje cierpienie bez podziału na to, kto ma je odczuwać. Jest to fakt, tak jak to, że niebo jest niebieskie. Chodzi tu o zaakceptowanie dukki niezadowolenia i nieprzypisywaniu go sobie. Drugi aspekt pierwszej prawdy brzmi: cierpienie powinno być zrozumiane. Lękamy się cierpienia, bo go nie rozumiemy. Gdy niewiedza przestanie nas zaślepiać, nie będziemy starali się pozbyć cierpienia, a dojść do jego źródła. W tym aspekcie zawiera się też wgląd w nieponoszeniu się nawykowym zachowaniom. Dobrym przykładem może być komarzyca, która usiadła nam na ramieniu, wbiła się w naszą skórę i zaczęła pić krew. Nawykowym zachowaniem większości ludzi jest zabicie owada. Jednak gdy chwilę się zastanowimy, to możemy zadać sobie pytanie: dlaczego mielibyśmy to zrobić? Taka jest natura komarzycy, że kuje i pije krew. Nie jest to jej wina. Potrzebuje ona jej do życia. Niech weźmie tyle, ile musi, a potem odleci. Trzeci aspekt brzmi: cierpienie zostało zrozumiane. Gdy obcujesz z tym aspektem, nie przypisujesz sobie cierpienia, zauważasz je i akceptujesz tak, jak akceptujesz prawo ciążenia. Wysłuchajmy słów Buddy dotyczących tej prawdy.
Otóż to jest szlachetną prawdą o cierpieniu. Narodziny są cierpieniem. Starzenie się jest cierpieniem. Śmierć jest cierpieniem. Smutek, lament, ból, rozpacz i tęsknota jest cierpieniem. Obcowanie z nielubianym jest cierpieniem. Rozłąka z ukochaną jest cierpieniem. Nieotrzymanie tego, czego się chce, jest cierpieniem. Krótko mówiąc, 5 skupisk lgnięcia jest stresujących. Pojawiła się wizja, pojawiło się we mnie oświecenie w odniesieniu do rzeczy, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. To jest szlachetna prawda o cierpieniu. Pojawiła się wizja, Pojawiło się we mnie oświecenie w odniesieniu do rzeczy, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. Tę szlachetną prawdę o cierpieniu należy pojąć. Pojawiła się wizja. Pojawiło się we mnie oświecenie w odniesieniu do rzeczy, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. Ta szlachetna prawda o cierpieniu została zrozumiana.
Przejdźmy do drugiej szlachetnej prawdy. Istnieje przyczyna cierpienia. Jej trzy aspekty brzmią: istnieje źródło cierpienia, którym jest przywiązanie do pragnień. Pragnienie powinno zostać puszczone. Pragnienie zostało puszczone. Ta prawda informuje nas, że przyczyną cierpienia jest jedno z trzech rodzajów pragnień. Pragnienie bytu, pragnienie niebytu i pragnienie zmysłowej przyjemności. Jak pozwolić rzeczom odejść? By tego dokonać, musi pojawić się zrozumienie i akceptacja. Nie oznacza to, że je porzucamy. Bardziej przypomina to położenie czegoś na półkę i pozwoleniu temu tam być. Gdy zrozumiemy, że nie powinniśmy łapać się w sidła pragnień, puszczamy je, a potem staramy się nie wejść znowu pod ich wpływ. Posłuchajmy słów oświeconego dotyczących drugiej szlachetnej prawdy.
I to jest szlachetną prawdą o powstawaniu cierpienia. Pragnienie, które sprawia, że wciąż stajemy się, któremu towarzyszy namiętność i pożądanie, rozkoszowanie się tu i tam, innymi słowy pragnienie przyjemności zmysłowej, pragnienie stawania się, pragnienie niestawania się. Pojawiła się wizja, pojawiło się we mnie oświecenie w odniesieniu do rzeczy, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. To jest szlachetna prawda o pochodzeniu cierpienia. Ta szlachetna prawda musi być przeniknięta przez całkowite opuszczenie cierpienia. Ta szlachetna prawda o powstawaniu cierpienia została porzucona.
Trzy aspekty trzeciej szlachetnej prawdy brzmią: istnieje wygaśnięcie cierpienia, wygaśnięcie cierpienia powinno być zrealizowane. Wygaśnięcie cierpienia zostało zrealizowane. Celem buddyjskiej ścieżki jest zrozumienie rzeczy czy zjawisk tak, aby iluzja została rozpuszczona. Sprawą, która należy zaznaczyć, jest to, że cztery szlachetne prawdy są prawdami dlatego, że opisują świat w rzeczywisty sposób. Wglądy dotyczące cierpienia powstają tylko na fundamencie stworzonym z refleksji, a nie na wierze. Tak Budda mówił o tej prawdzie.
I to jest szlachetną prawdą o ustaniu cierpienia. Bezszczątkowe zanikanie i ustanie, wyrzeczenie, porzucenie, uwolnienie i oswobodzenie się od tego pragnienia. Pojawiła się mądrość. Pojawiło się we mnie oświecenie w odniesieniu do rzeczy, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. To jest szlachetna prawda o ustaniu cierpienia.
Tej szlachetnej prawdy o ustaniu cierpienia należy bezpośrednio zrozumieć. Ta szlachetna prawda o ustaniu cierpienia została bezpośrednio zrozumiana.
Ostatnimi trzema aspektami są ośmioraka szlachetna ścieżka jest drogą pokonania cierpienia. Ścieżka powinna być urzeczywistniona. Ścieżka w pełni została urzeczywistniona. Ośmioraka ścieżka buddyzmu składa się z trzech głównych aspektów: mądrości, moralności i skupienia. Mądrość. Tu znajdują się dwa aspekty. Właściwy pogląd. Początkowy etap, który obejmuje zrozumienie właściwego spojrzenia na świat. Właściwa aspiracja, kierowanie się właściwymi intencjami i aspiracjami. Moralność. Tu znajdują się trzy aspekty. Właściwa mowa, komunikacja zgodna z etyką i rzetelnością. Właściwe działanie, podejmowanie właściwych działań zgodnych z zasadami. Właściwy sposób życia, życie zgodne z etycznymi wartościami. Skupienie. Tu też znajdują się trzy aspekty. Właściwy wysiłek, włożenie wysiłku w rozwijanie pozytywnych aspektów życia. Właściwa uważność, utrzymywanie świadomości i uwagi w teraźniejszym momencie. Właściwe skupienie, osiągnięcie skupienia umysłu i spokoju. Te trzy obszary współistnieją, a ukierunkowana praktyka prowadzi do harmonii emocjonalnej i moralnego postępu. Ośmioraka ścieżka kieruje nas ku odpowiedzialnemu życiu, integrując nauki o właściwym myśleniu, postępowaniu i skupieniu. Tak o tym mówił Przebudzony.
I to jest szlachetną prawdą o drodze praktyki prowadzącej do ustania cierpienia. Właśnie ta szlachetna ośmioraka ścieżka, właściwy pogląd, właściwa aspiracja, właściwa mowa, właściwe działanie, właściwy sposób życia, właściwy wysiłek, właściwa uważność, właściwa koncentracja. Pojawiła się wizja, pojawiło się we mnie oświecenie w odniesieniu do rzeczy, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. To jest szlachetna prawda o drodze praktyki, która prowadzi do ustania cierpienia. Tę szlachetną prawdę o sposobie praktykowania prowadzącym do ustania cierpienia należy rozwijać. Ta szlachetna prawda o sposobie praktykowania prowadzącym do ustania cierpienia została rozwinięta.
Dziękujemy za Waszą otwartość i entuzjazm. Jeśli nasze treści dodają wartości do Waszego życia, zachęcamy do subskrybowania, lajkowania i dzielenia się nimi z innymi. Razem możemy podążać ścieżką rozwoju. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Buddyjskie Refleksje. Namaste.